Czym jest profilaktyka zdrowia, jeśli mamy tylko piętnaście minut w ciągu dnia? Profilaktyka zdrowia to jest przede wszystkim w dużej mierze odżywianie, natomiast myślę, że tutaj również ogromną rolę odgrywa ruch w ciągu dnia. Możemy poćwiczyć dosłownie pięć siedem minut do dziesięciu rano, zanim wyjdziemy z pokoju, zanim wyjdziemy z domu do pracy. Ważne jest oczywiście to, co zjemy. No i kluczowym jest sen. No ale w snu w piętnaście minut nie zdziałamy, nie zrobimy. Natomiast myślę, że tutaj kluczowym będzie chociaż trochę poruszanie się, żeby ten układ limfatyczny mógł odpowiednio się oczyścić z samego rana i żeby mógł dobrze pracować w ciągu dnia, żeby oczyścić to wszystko, co przez noc zostało zatrzymane. Bo to jest tak samo jak wiadro z wodą, które odstawimy i jeśli stoi sobie bez żadnego ruchu, to, to woda stoi, za jakiś czas się będzie psuła. To samo z naszym układem limfatycznym. On musi być troszeczkę pobudzony, nawet podskoki, trzepanie rękoma. Najlepszy jest qigong albo pięć rytuałów tybetańskich. To jest naprawdę bardzo fajna metoda na to, żeby w te piętnaście minut poświęcić się dla swojego organizmu i zająć się tylko sobą.